Teraz jestem w Kamyki Jastrzębia Perć. Zobaczcie, koło Głuszycy Górnej. Tutaj był kamieniołom melafiru. Jak on teraz wygląda, to pokażę. Może nikogo nie ma, wszyscy grillują. Tak teraz wygląda, zasłonie ludzi. Ach, nie udaje mi się. W każdym bądź razie Jastrzębia Perć. Wszyscy grillują. Muszę podejść bliżej. Dobra, podejdę bliżej. W każdym bądź razie od 1900 roku zaczęto tutaj wiercenie, wydobywanie. Była kolejka, miała 1100, a świerki Bartnica 3000. Skała była rozdrabniana w kruszarkach wirowych. Do bębnów sortujących to tutaj była kruszarnia jeszcze. Więźniowie oczywiście w czasie obozu pracowali 400 do 500. Z imienia i nazwiska 1245 więźniów. W 1945 zostało przedsiębiorstwo państwowe. Ja szedłem tym szlakiem, o tutaj naokoło i tą percią poszedłem. Tutaj są takie schody bardzo duże, jakby na 10. piętro. Tak to wygląda. A teraz tu jest kierunek trasy, niebieska, a tutaj jest jednokierunkowa czerwona. Idę, pokażę tę kamieniołom. Tam są takie zwisy tutaj lodowe w zimie. Jak będziecie szli tędy, to zobaczycie to. Tu gdzieś jest bardzo dobry widok. Dobra, idę teraz nad kamieniołom, bo tutaj po lewej stronie kiełbaski są. Jest parking na 15 gdzieś samochodów. I teraz pokażę. O, tak to wygląda. Zobaczcie. Z prawej strony wszyscy grillują. O, tam jest druga taka część, taka sama, rozszerzająca się. Tam o. Ja to pokazałem na innym filmiku, jeżeli chcecie zobaczyć. To drugi filmik, ryby pięknie tutaj widać. Bardzo są rybki, bardzo są rybki. Tam ktoś płynie, się nie boi. No, tak to wygląda. Tutaj kolejki były, tam są umocnienia też jakieś betonowe. Wszystko tutaj jest, można przyjechać.